Rozpoczynamy mecz w kategorii Weteran dwa. Jan Ziółko rozgrywa kolejny mecz o mistrza Polski w swojej kategorii wiekowej. To jest oczywiście jeden jeden. Skrót pod siatkę. Ach, próbował zagrać skrót. Nie wyszło to troszkę. Widzimy, że... Aj, szkoda, wypadło z ręki. Miał już w ręce trener Jan Ziółko kółko i mu wypadło. Szkoda, bo to była szansa na punkt. Po trzy, zmiana serwującego. No i teraz będzie przyjmował Janek Ziółko kółko. cztery trzy. Błąd przy serwisie, czyli w najgorszym razie pięć cztery może być dla Janka Ziółki. pięć trzy. Jest walka sześć do trzech. Można było powiedzieć, że przełamanie. Janek Ziółko. O właśnie, tak jak trzeba. Trzeba by było poprawić tę linię, żeby, żeby nie było sytuacji właśnie takiej, że wejdzie z osiem trzy. Bo te linie trochę przeszkadzały. osiem trzy. Zmiana z miejscami. Janek Ziółko prowadzi osiem do trzech. Teraz będzie ze słońcem. No i ostatni rzut trenera Janka Ziółki. Błąd dziewięć trzy.
I po serwie będzie teraz skubany. A i troszeczkę przeciągnięte to zagranie z dołu. Gdzieś dziewięć cztery. Sposób takiego rzucania już trochę za mocno. A już dziewięć sześć. Trafia w aut. Szkoda, bo była duża przewaga. Zeszło cztery punkty. Pięknie, brawo, świetny teraz serwis. Zaraz pod siatkę, nie spodziewał się tego przeciwnik. To był dobry teraz serwis. Ach, próba skrótu. Niesamowite jest Ziółko w tym wieku. Świetny, naprawdę znakomity. Szkoda teraz tego trochę, bo naprawdę pokazał wielką klasę w, w tym złapanym wcześniej kółku. Więc będzie powtórka. Kółko dotknęło siatki podczas serwisu, może być powtórka wtedy. Jeżeli drugi raz by tak było, to jest podwójny błąd i w podwójnym błędzie masz my punkt dla przeciwnika. Mecz trwa prawie pięć minut, jedenaście osiem, z tego co mnie pamięć nie myli. Łapie, trafia, jest, trafia, dobrze, brawo. Brawo, brawo, brawo. W końcu, w końcu jest punkt dla Janka Ziółki. Długo nie mieliśmy tych punktów. Złapał i out. Szkoda tego. jedenaście dziesięć. Mamy kamerzystę, mamy fotografa. Znakomity teraz serwis na dwanaście dziesięć. Te skróty są dzisiaj zabójcze po prostu.
Kurczę, Janek!
Czegoś brakuje. Brakuje... Brakuje czegoś takiego. No, najbardziej dziwna sprawa, ponieważ prowadzi już dziewięć trzy. Jest, brawo, trzynasty punkt, ważny punkt. Bardzo dobry punkt, ważne, trzynaście jedenaście. dwadzieścia cztery.
Tam ściągane boisko, już prze, przerzucane boiska na dwójki. Trafia, brawo, czternaście jedenaście. No i mamy mecz ball. I jest piętnaście jedenaście. Trener Jan Ziółko wygrywa pierwszy mecz.